Siema, właśnie przebiegłem półmaraton, pokonałem trasę Kacze Buki Cisowa. Żeby dostać się na Kacze Buki, musiałem wsiąść w trolejbus. Plan był taki, żeby ruszyć żółtym szlakiem przez górę Donas, następnie szlakiem czerwonym przez Chwarzno i Marszewo wrócić na Cisową. Jeżeli nudzi cię bieganie w kółko po tych samych ścieżkach, proponuję wsiąść w autobus i pojechać na drugi koniec miasta. Przystanek końcowy, zajezdnia, koniec Gdyni. Będę kierował się żółtym szlakiem trójmiejskim i w okolicach rzeki Kaczej biegnę na szlak czerwony i stamtąd potem dalej do domu. Szlak ten biegnie z gdańskiego dworca autobusowego do Gdyni Głównej. Liczy jakieś 48 kilometrów. Kiedyś przeszliśmy ten szlak cały w jeden dzień. Przede mną pierwsza atrakcja, góra Donas, najwyższy punkt Gdyni, ponad 200 metrów nad poziomem morza. Na szczycie znajduje się wieża widokowa. Zobaczymy, czy da radę na nią wejść. Wieża jest czynna do końca października od 8 do 18. Punkt widokowy znajduje się na jakiejś 1/4 wysokości wieży. Biegniemy dalej. Niby znam ten teren, ale musiałem spojrzeć w mapę. Przy okazji się napiję. Nie mam dzisiaj plecaka z bukłakiem. Wziąłem natomiast bidon. Jednak nie tu. W porę się zorientowałem. Po drodze będę przebiegał przez Chwarzno. Tam zaopatrzę się w wodę. Rzeczka Kacza. Teraz nie wiem, czy w lewo, czy w prawo. Znowu muszę patrzeć w mapę. Jednak w prawo. Słychać szum, ale niestety to nie wodospad, tylko obwodnica.
Mijam zbiornik retencyjny, jeden z najnowszych w Gdyni. Rzeki Kaczej prawie nie widać, bo niestety na Pomorzu mamy chyba suszę. Nie wiem, ile na Kaczej jest zbiorników. Znam dwa, tak dla porównania na Potoku Oliwskim mamy kilkanaście zbiorników retencyjnych. W tym oto miejscu szlak żółty biegnie prosto, czerwony odbija w lewo na Chwarzno, a ja przecież cisnę do sklepu po wodę. Chwilę, koniec lasu. Znowu obwodnica, hałas. Nie idzie się skupić na własnych myślach, no ale musiałem się tutaj znaleźć, przecież muszę kupić wodę. Zapas wody zrobiony, Wojtek zadowolony, można biec dalej. Tutaj suszy nie ma. Była piękna ścieżka, no ale niestety po wycince mamy to, co mamy. Mówi się, że drzewa kumulują wodę. Gdyby ten obszar Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego wyciął i zabetonował, woda z tych górek spływałaby do miast i byśmy mieli masakrę. Dlatego, żeby utrudnić życie między innymi deweloperom, stworzono kilka albo kilkanaście rezerwatów, takich jak między innymi Kacze Łęgi, rezerwat, który mijałem. Po co biegam? Odpowiedź jest prosta, żeby odpocząć, zregenerować mózg. Bieganie też jest dla mnie odskocznią od roweru. Inne mięśnie pracują, organizm wydaje mi się lepiej się dotlenia. Co do rowerów, sprawa oczywista. No rower jest zajebisty i tyle. Sam pobyt w lesie odgrywa znaczącą rolę. Mam też to szczęście, że mieszkam na terenie pagórkowatym, więc ten teren nie jest nudny. Żeby bieganie się nie nudziło, należy zmieniać trasy. Wkoło domu obskoczyłem chyba wszystkie ścieżki. Ta ścieżka, którą teraz biegnę, czerwony szlak wejherowski, wielokrotnie przejeżdżałem tutaj rowerem. Jest mi dobrze znana, ale nie często tutaj biegam. Stąd pomysły na bieganie, jak ja to mówię, modne słowo, hybrydowe. Jedziesz komunikacją publiczną. Dzisiaj akurat trolejbusem linia 27. Chyba pierwszy raz jechałem całą trasę, prawie godzinę. Dla mnie to atrakcja, dla niektórych męka. No i teraz sobie wracam i się resetuję. Jest super.
Przede mną ogród botaniczny Marszewo i przebiegnę się ścieżką dydaktyczną. W prawo, w lewo i znowu w lewo, dalej w prawo, w lewo. Tak jak widać, zakosy. Przecinam drogę, Łężyce, Chylonia. Wbiegam do lasu, które mogę określić mianem biuro. To znaczy, że jestem u siebie. Pustki cisowskie za mną. Ostatni podbieg. Idzie już ciężko. Za chwilę w dół do ulicy Morskiej. Koniec biegu. Na liczniku półmaraton. 2 godziny 20 minut. Końcówka bardzo ciężka, ogólnie gorąco, ale było warto.